A więc siemandero, moi drodzy, z tej strony wasz ulubiony kanał na polskim YouTubie! Haha! Nie, dobra, jeszcze raz. Co wam mogę powiedzieć? Jak macie chwilkę, jak już oglądacie ten film, no to zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz, obojętnie jaki, dlatego że po prostu troszeczkę zasięgi na pewno podupadły, bo tylko ja nie dodawałem filmów całe 3 miesiące ponad, więc musimy troszeczkę to odbudować. Jak widzicie, śmigam sobie trzyseteczką. Trzyseteczka. Pierwszy raz w ogóle widzi zimę.
Na odpoczynek pan zjechał tylko, czy?
Tak, no, a co?
Nie, bo jak coś, to tutaj jest zakaz wstępu.
Aha, bo pan jest z leśnictwa?
Tak.
A nie, tylko zdjęć parę zrobił. Wiem, bo ścinka jest, nie? No wiem, tam jechali przedtem. Siemandero, moi drodzy, z tej strony znów quadowy vlog. Słuchajcie, należy wam się na pewno małe, ale malutkie na razie wytłumaczenia. Dlatego, że ostatni raz, kiedy wrzucałem jakiś materiał na kanał, to był bodajże 23 października. Wtedy, kiedy strzeliła mi linka od gazu przy mojej 500. I ogólnie jest to teraz pierwsza moja jazda w zimie. W ogóle totalnie pierwsza jazda. Od tamtego momentu nie tykałem quada. Teraz dopiero sobie przyjechałem na spokojnie do Lubeni, wsiadłem na 300. No i jadę się karnąć, a przede wszystkim coś nagrać dla was. Pół grudnia, jak to ja co roku praktycznie byłem chory. Jakaś tam grypa, zatoki i inne dzikie rzeczy. Później święta, Sylwester, wiadomo, nie było jakoś tak naprawdę czasu. Bo teraz jest tak, że siedzę praktycznie 95% czasu w Rzeszowie, a quady są w Lubeni u Adriany rodziców, więc żeby jechać w ogóle, przyjechać, przejechać się quadem, to jest dosyć dużo zachodu z tym. A musiałem przycisnąć swoją pracę, musiałem pokończyć jakieś tam filmy reklamowe, bo to jednak musi być dla mnie priorytetem, dlatego że to daje mi hajs, hajs, hajs. Bo bez hajsu nie ma nic, bez hajsu nie ma nawet <laughs> paliwa do Linhaja. Także tak to wygląda, moi drodzy. W ogóle pierwszy raz teraz zobaczę Lubenię zimą z quada. Miałem wam jeszcze powiedzieć to, że wspominałem jakiś czas temu, że dużo się podziało w wypożyczalni i tak dalej. Dlatego opowiem wam o tym kiedyś bardziej szczegółowo, aczkolwiek chodzi o to, że w wypożyczalni w tym sezonie tak naprawdę zaraz na początku sezonu I zaraz na sam koniec mieliśmy po prostu wypadek, a dokładnie dwa wypadki. Jeden na początku, drugi na koniec sezonu. Ty, Ada, ja odpalam jak kosiarkę. <laughs> Mega. Tu. Ja pierdolę, ale złom. <laughs> Witam was, moi drodzy, z Grecji. Jesteśmy na wyspie Korfu. <laughs> Ada, nie wjedziemy, bo wiesz co, bo one nie mają napędu 4x4, nie? A tu jest piach i mają szosowe opony. Więc oni specjalnie takie pozakładali, żebyśmy nie wjechali pewnie. Oj, to jest ładna plaża, taka piaszczysta. Kurwa. Nie chciałbym się zakopać. Trzymaj, trzymaj, go! Wiesz co, nie, to...
Nie ma piasku, tutaj już są kamienie.
Wiesz, ale... On ma napęd na tył tylko. Widzisz, to sprzęgło się tylko pali, kurwa, bo... Nie można reduktora włączyć. Wow. Wow, wow. Wow. No ładnie, kurde.
Chociaż jeszcze tam chyba coś jest. Jeszcze głębiej.
Gdzie?
O tam.
To tam już nie pojedziemy na pewno kładami.
Pojedziemy.
Nie tymi złomami.
Pojedziemy, pojedziemy.
A jak to jest? Bo to wygląda tak, jakby to się osuwało co jakiś czas, czy co?
No na 100% tak jest. Dlatego te budynki tutaj już są jakieś opuszczone. Bo tu już strach mieszkać.
Oj tam, oj tam.
A kuku. No pierwszy wypadek był, no nie fajny, naprawdę. Mam to wszystko gdzieś tam ponagrywane, bo to był taki okres, gdzie no wszystkie jazdy były nagrywane, żeby było trochę materiałów do promocji quadowej wypożyczalni i takich różnych rzeczy. Ale nie, sorry, nie pokażę wam tego na razie, muszę może do tego dojrzeć, ale nie było to fajne. Ogólnie tak, jak cała ta zajawka z quadową wypożyczalnią była dla mnie takim, nie wiem jak to powiedzieć, taką misją. To było dosłownie 100% zajawki. Chciałem jeździć z ludźmi i poznawać nowych ludzi, dawać tym ludziom trochę przyjemności z jazdy quadem. A wyglądało to tak, że dosłownie na samym początku z tym pierwszym wypadkiem poczułem się tak, jakbym sobie po prostu był i jakbym o tak dostał w twarz od losu, nie? Totalnie wtedy, nie wiem, trochę zniechęciłem się do quadów, bo była to sytuacja, uwierzcie mi, bardzo stresująca. No tragicznie to wyglądało, no ale na szczęście nic się nie stało, quad był trochę rozwalony. Kurwa, co ona odjebała? Przygniotło ją? Ale na szczęście szybko się go udało doprowadzić do stanu takiego, żeby jeździł. No i jakoś przejeździliśmy cały sezon. Później była kolejna sytuacja, to było już pod koniec września, totalnie koniec jakby sezonu. Dosłownie identyczna sytuacja, nie? Identyczna sytuacja. W zasadzie dwie sytuacje wyglądały tak, że laska jedzie quadem prędkością około, nie wiem, 35-40 na godzinę. Jest delikatny łuk na asfalcie i laska zamiast zgodnie z łukiem, czyli dajmy na to w lewo, ona nagle skręca w prawo i zjeżdża w rów. Totalna abstrakcja, naprawdę, totalna abstrakcja. Nie zdawałem sobie w ogóle sprawy, że coś takiego może się stać. A co tu się dzieje? Totalnie nie zdawałem sobie sprawy, że taka rzecz może się stać, że tak można mieć wypadek quadem w ten sposób. Dlatego ta moja cała misja, taka zajaweczka, troszeczkę podupadła. A w zasadzie, no mówię, no czuję się, jakbym dostał o tak w pysk od losu. Takiego solidnego liścia z otwartej i to dwa razy. No więc tak to, moi drodzy, wygląda. To wszystko zawsze ładnie wygląda na mediach społecznościowych. Na YouTubie, na Instagramie, na Facebooku, że jest po prostu, no że jest po prostu zajebiście, tak? Bo wiecie, W mediach społecznościowych nie pokazuje się jakichś tam gorszych chwil, gorszych rzeczy, tylko same zajebiste, także no słuchajcie, no nikt nie jest głupi, no <laughs> wiecie jak to wygląda. A, jeszcze jest taka sytuacja, że w sumie niesamowita dla mnie, że quad od 26, no pod koniec września pojechał do serwisu i nie mam go do tej pory. No trwa to 8 razy za długo co najmniej, ale trudno, jakoś to przeczekam. Najważniejsze jest to, że stało się to pod koniec sezonu, a nie w trakcie, bo wtedy musiałbym tam wjechać z buta chyba. Trudno, mam nadzieję, że w styczniu ten quad, czyli druga trzysetka, w końcu do mnie dotrze, bo jak nie, to mnie po prostu szlag trafi. Kwestia jest taka, że brakuje tam jednej części, a dokładnie tego dużego głównego plastiku, bo idzie o z Chin już, nie wiem, kurwa, trzeci miesiąc chyba. Także niesamowite. Wracając do tematu wypożyczalni. Wrzesień bądź... Znaczy, jaki wrzesień, człowieku? <laughs> Siemandero! Nie wrzesień, tylko marzec, kwiecień będziemy wracać z przejażdżkami quadowymi, ale już zupełnie będę do tego podchodził z zimną głową. Będziemy totalnie już bezpiecznie jeździć, bo ja pierdzielę mieć takie wypadki z laskami non stop, że laska jedzie ulicą, nagle potrafi o tu skręcić w ten rów po prostu i w niego wjechać, zatrzymać się na drzewie, no to stało ci się coś? Ale to by się nic nie stało? Także będziemy sobie totalnie rekreacyjnie jeździć, totalnie rekreacyjnie, 30 na godzinę, zwiedzanie Lubeni, fajna przejażdżka i to wszystko. <laughs> I w zasadzie tyle z takich rzeczy, nie wiem, może trochę się próbuję wytłumaczyć, no ale słuchajcie, naprawdę, to nie są jakieś miłe sytuacje. O, tutaj sobie chciałem właśnie przyjechać. <laughs> Yeah! O to właśnie, no dobra, ale trzyseteczka to jednak powiem wam, że jest i przetestuję, znaczy będę miał możliwość dzięki tej firmie. Także sorry, zapomniałem się przywitać w 2019 roku. <laughs> Niesamowity przypał z tym Zakopaniem. Ja totalnie nie myślałem, że tam jest tak grząski piach.
Grecki komarek. O, pamiętacie tą winnicę, co byliśmy z Adą? To właśnie tam się skręca. Jedziemy po wino jakieś?
Wszystko.
To dawaj. Dajnka. Ty nie wiem, czy mi wejdą.